Te kwiaty, a może bardziej cała roślina, od wieków była obecna w każdym domu, w każdym ogrodzie. Dla jednych jako ozdoba, natomiast dla innych jako zioło pierwszej potrzeby. Używano tych kwiatów na rany, na choroby skóry, na żołądek, na infekcje, a także wtedy, gdy organizm był osłabiony i potrzebował wsparcia. Oczywiście wszyscy o tym nie wiedzieli, ale w dzisiejszych czasach jest podobnie. To zioło proste, niezwykle wszechstronne, bardzo często pojawia się w medycynie ludowej, jak i w klasycznej fitoterapii. I jednym z dosyć ważnych źródeł wiedzy o nagietku, ponieważ właśnie o tych kwiatach dzisiaj będę Wam opowiadała, jest książka Apteka Pana Boga autorstwa Marii Treben. Jeśli macie możliwość zakupić sobie taką lekturę, to ja serdecznie polecam. Maria Treben w swojej książce najwięcej uwagi poświęcała maści z nagietka, którą polecała na bardzo szerokie spektrum problemów skórnych. Według autorki maść nagietkowa była wyjątkowo skuteczna przy ranach, trudno gojących się uszkodzeniach skóry, oparzeniach, odmrożeniach, pęknięciach skóry, stanach zapalnych. Szczególne miejsce w jej zaleceniach zajmują żylaki. Maria Treben wielokrotnie podkreślała, że regularne smarowanie żylaków maścią z nagietka może przynieść wyraźną ulgę, poprawić stan skóry, zmniejszyć dolegliwości bólowe. I ja tutaj w tej kwestii mam swoje doświadczenia, ponieważ mam osobę, która rzeczywiście ma żylaki, smaruje maścią z nagietka i rzeczywiście te zmiany chorobowe po 2 tygodniach znacząco się zmniejszyły. A teraz króciutko przeczytam Wam, co pisze Maria Treben na ten temat. W czasie odwiedzin w Mühlviertel pani domu pokazała mi żylaki na nogach. Narwałam w ogrodzie nagietków i zrobiłam z nich maść. Zaraz po przesączeniu maści pozostałymi resztkami roślin opatrzyłam znajomej łydki. Pozostałości roślin można użyć 4-5 razy. Potem już sama codziennie rozsmarowywała na lnianej ściereczce maść na grubość noża i obwiązywała łydki. Będziecie Państwo zdumieni, gdy powiem, że 4 tygodnie później, gdy przyjechała do mnie do Grieskirchen, żylaków nie było. Skóra na nogach była znowu gładka. W swoich opisach wspomina ona również O stosowaniu maści z nagietka na guzy nowotworowe jako tradycyjny środek wspomagający używany zewnętrznie zgodnie z medycyną ludową. Dla Marii Treben nagietek był rośliną, która wspiera naturalne siły obronne organizmu, przyspiesza regenerację tkanek, działa łagodnie, ale długofalowo. Podkreślała przy tym, że jest to zioło bezpieczne, odpowiednie także dla osób starszych i osłabionych. Ja chciałabym dodać jeszcze od siebie, że jest to roślina, którą jeśli możecie, siejcie w swoim ogrodzie, zbierajcie i przetwarzajcie ją sobie sami. Z tego względu, że ja szukałam dobrego surowca, jakoś ciężko mi było znaleźć i na końcu pokażę Wam, jak wygląda to, co kupiłam. Nad nagietkiem pochyla się również dr Różański, no oczywiście nie tylko, ponieważ opisuje go bardzo dużo fitoterapeutów i nagietek mamy dosyć dobrze przebadany. Dr Różański opisuje nagietek w sposób bardzo praktyczny, oparty na fitoterapii i medycynie ludowej. Podstawą jest napar z kwiatów nagietka, intrakt i oczywiście maść. Doktor wyraźnie zaznacza, że ten sam napar może być stosowany zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie. Zewnętrznie napar z nagietka stosuje się do przemywania skóry, okładów na rany, oparzenia, odleżyny, wypryski, zmiany trądzikowe. Nagietek działa w tych przypadkach przeciwzapalnie, regenerująco, wspierając naturalny proces gojenia. Natomiast wewnętrznie napary z nagietka są polecane w nieżycie żołądka, w nieżycie jelit, stanach zapalnych przewodu pokarmowego. Działa osłonowo na błony śluzowe, wspiera ich odbudowę i korzystając ze zbliżenia chciałabym, żebyście zwrócili uwagę, jaki surowiec pozyskałam w sklepach zielarskich. Jeden z produktów jest rzeczywiście o prawidłowym kolorze, takim pomarańczowym, ale bardzo rozdrobniony. Natomiast drugi zachowuje prawidłowy kształt, niemniej jednak jest taki żółty, bardzo wypłowiały. Fitoterapia wspomina także o tradycyjnym zastosowaniu nagietka jako środka czyszczącego krew. Picie 1 do 2 filiżanek herbatki z nagietka dziennie czyni cuda. Nagietek działa oczyszczająco, pobudza krążenie, przyspiesza gojenie się ran. To już wcześniej o tym wspominałam. Bardzo ważnym zastosowaniem, na który zwraca się uwagę, jest użycie nagietka w infekcjach. Napar z nagietka podawany na mleku z miodem był kiedyś tradycyjnie stosowany przy przeziębieniach, kaszlu, grypie oraz innych chorobach zakaźnych o objawach grypopodobnych. Sposób podania naparu z nagietka na mleku działa łagodząco, wzmacniająco w okresie choroby. Zalecany jest też taki bardzo mocny napar z nagietka do płukania jamy ustnej, do płukania gardła. Jest on też stosowany przy bolesnych nadżerkach, aftach, zapaleniu dziąseł, a także bólu gardła. Takie płukanki nagietkowe zmniejszają stan zapalny i przyspieszają gojenie. Jak pewnie się zorientowaliście, nagietek nie jest ziołem skomplikowanym. Działa w prostych formach. Możemy zrobić napar, maść, intrakt i właśnie w tej prostocie całej tkwi jego siła. Obecnie nie mam świeżej rośliny, żeby pokazać Wam, jak przygotowuję maść z nagietka, a zapewniam, że jest rewelacyjna w działaniu. Uważam, że powinna być w każdym domu, jest po prostu niezastąpiona, ale musi być dobrze przygotowana i taką maść latem zrobimy. Dzisiaj ogólnie o nagietku, ale będzie też w bardziej szczegółowej formie. Musimy teraz tylko poczekać do lata. A uwierzcie, że nie mogę się doczekać. Mam dosyć tej zimy. Ale dosyć narzekania. Dziękuję Wam bardzo. Napiszcie, czy Wy stosowaliście kiedyś maść z nagietka na żylaki, ponieważ to mnie bardzo interesuje. Dajcie koniecznie łapkę w górę i naciskajcie ten przycisk pod filmem podbij, a wtedy bardzo mi pomożecie. Teraz dziękuję bardzo i do usłyszenia.